Widzimy klasyfikację po pierwszym turnieju. Pierwsza dziesiątka są to oczywiście finaliści turnieju U S O P Warszawa. A przed nami jedno z ciekawszych rozdań na wczesnych poziomach blindów. Blindy to siedemdziesiąt pięć sto pięćdziesiąt. Michał Wiśniewski limpuje z wczesnej pozycji. Reszta graczy pasuje. Teddy ze small blinda wyrównuje, na co Rossi postanawia przebić.
Michał to sprawdził. Jak widzimy, Michał ma as siedem w karo na as dama Rossiego. Flop z dwoma karami. Obaj gracze przeczekali.
Na ternie Rossi jeden z przedstawicieli gospodarzy postanowił zaatakować. Michał sprawdził. Na riverze pojawia się as. Tym razem to Michał zagrywa, Rossi sprawdza, następuje showdown. I lepszy kicker Rossiego.
Rossi wygrywa to rozdanie, aczkolwiek myślę, że gdyby tutaj Michał trochę agresywniej rozegrał ten swój draw, to mógłby wygrać to rozdanie trochę wcześniej. Michał teraz to rozdanie przegrał, ale później w trakcie turnieju wziął srogi rewanż na Rossim, eliminując tego gracza z turnieju ze swoimi asami na walety Rossiego. Blindy sto, dwieście, ante dwadzieścia pięć. Przed nami kolejne rozdanie.
Nowi bohaterowie przed kamerami, na stole między innymi Sejo, Panam.
I od tych graczy tutaj spodziewaliśmy się dużej ilości akcji i większej agresji w grze niż u poprzedników.
No i widzimy właśnie jednego z tych bohaterów, Panama w akcji na stole as, walet, walet, czwórka. I to cały czas Panam atakuje. Na riverze pojawia się kolejna czwórka i Panam sięga po sporą ilość żetonów, czym zmusza przeciwnika do wyrzucenia kart i wygrywa bez showdownu.
Unibet Series of Poker.
Blindy dwieście, czterysta, ante pięćdziesiąt. I kolejne ciekawe rozdanie.
Mamy ponownie w akcji Panama, który tutaj dawał nam dużą ilość emocji na stole telewizyjnym.
Tym razem jego agresji postanowił przeciwstawić się Sejo.
Bardzo ciekawy flop, as król dama.
Zagranie z pierwszej ręki od Seja, który postanowił sprawdzić prawdziwą siłę ręki Panama. No na co Panam odpowiada mu natychmiastowym zagraniem za wszystkie swoje żetony i po raz kolejny zmusza swojego przeciwnika do sfoldowania kart i nie pokazując swojej ręki, Panam po raz kolejny wygrywa rozdanie, a my widzimy, które miejsce w Warszawie zajął ten zawodnik.
Kolejne rozdanie, kolejny poziom blindów. Blindy to już czterysta, osiemset, ante sto. Także to już jest poziom, który wymaga od graczy dużo większej aktywności i Mbaye Player postanawia zagrać all-in z trzy sześć.
Takiemu już zostało bardzo niewiele żetonów. Niedługo miał wchodzić na dużego blinda. Postanowił spróbować swoich sił z dosyć słabą ręką,
Na co aktywny już od dłuższego czasu Panam postanawia sprawdzić z walet dziesięć. Blindy wyrzucają karty i mamy pojedynek trzy sześć kontra walet dziesięć. I już na flopie Panam trafia waleta.
ale już na terenie jest gutshot dla Mbaye Player, który niestety na river się nie pojawia. Piątka nie dochodzi i żegnamy tego gracza, a po raz kolejny zwycięzcą rozdania okazuje się Panam.
Unibet, Series of Poker.
Ten sam poziom blindów, czterysta osiemset ante sto. Mini raise od Jacka Łągwy zagrywa za tysiąc sześćset z as dziesięć. Postanawia do akcji dołączyć również Wojtas i jego siedem pięć w treflach. I bardzo ciekawy flop, as król dwa, w tym dwa trefle. Zagranie za trzy tysiące dwieście od Jacka Łągwy. I po namyśle,
Wojtas deklaruje all-in, a Jacek sprawdza.
tak, z top parą, z niezłym kickerem, więc mamy top parę przeciwko drawowi. Turn to jeszcze dama, ale dziewiątka trefl na river kompletuje flush u Wojtasa. Tym samym Wojtas eliminuje Jacka Łągwę z dalszych gier w turnieju.
Blindy cały czas czterysta osiemset. Ante sto. Przy stole nie ma już Jacka Łągwy. Jego miejsce zajął Los Adamos, który dosiadł się do tego stołu. I widzimy kolejny all-in, tym razem w wykonaniu Blighta z As-Dama.
Los Adamos i Shogun foldują swoje ręce, a Panam z, również z As-Dama jeszcze raz się upewnia, czy na pewno ma tą rękę, ale najprawdopodobniej zobaczymy w tej chwili jego all-in. Oczywiście gracze na blindach foldują i mamy taką typowo splitową rękę. Zobaczymy, czy któryś z graczy skompletuje kolor na boardzie.
Jeśli nie, to będziemy mieli podział puli i będący na shortstacku Blight nie, nie wzmocni znacząco swojego stanu posiadania.
No tak, dwie pary, każdy z tych graczy miał z kickerem asem.
Unibet Series of Poker.
Nadal jesteśmy na tym samym poziomie blindów, czterysta, osiemset, ante sto. To był taki dosyć aktywny moment na stole telewizyjnym.
I znowuż Blight zagrywa all-in, tym razem ze znacznie słabszą ręką, z sześć dziewięć.
Na co natychmiast Los Adamos odpowiada all-inem ze swoim as król.
sześć dziewięć Blighta na As Król Los Adamosa. Blight jest na all-inie, ma mniej żetonów.
Już na flopie łapie asa Los Adamos, ale na turnie pojawia się siódemka, która kompletuje streeta Blightowi, co pozwala mu zostać w turnieju i podwoić się, a bardzo komplikuje sytuację tego gracza, którego właśnie widzimy, Los Adamosa, w dalszych grach.
Blight w Warszawie ukończył turniej na pięćdziesiątym pierwszym miejscu. I kolejne rozdanie, tym razem już blindy to pięćset tysiąc. Poszczególni gracze pasują. All-in zagrywa Los Adamos, skrócony przed chwilą przez Blighta. Zostaje natychmiast sprawdzony przez As-Walet w kierach Barlogosa.
Na flopie widzimy dwie trójki i dwójkę. Turn to dama, dalej bez pomocy dla Adama. Kolejna dwójka dająca drugą parę na bordzie i kickerem asem Barlogos wygrywa rozdanie i eliminuje Los Adamosa z turnieju.
Nie będę tego ukrywał, faktycznie no, pierwszym takim symptomem, to znaczy inaczej odczuciem jest złość, gdyż no, odpada się z turnieju, mając lepszą rękę, kompletując bądź też przed flopem, bądź już na flopie lepszy układ, jednak kolejne karty, które przychodzą, wyrzucają z turnieju.
Dzień jeden A U S O P w Poznaniu ukończyło z powodzeniem dwudziestu sześciu graczy. Średni stack wynosił dwadzieścia siedem tysięcy trzysta.